Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Od jakiegoś czasu mnie nie było. W międzyczasie były plaże, ale tam same współczesne monety wychodziły. Jakoś tak nie bardzo miałem ochotę o nich opowiadać. Czekajcie, przyłączę kamerkę, pokażę wam, gdzie jestem i opowiem dwa słowa o miejscu. No tutaj mamy serię takich końskich padoków. To jest pozwolenie Piotra. Piotr nam gdzieś się pod laskiem kręci, bliżej drzewek. Jest trochę ciężko, mnóstwo śmiecia, tych padoków jest całe, całe dziesiątki, jak widzicie, wszędzie są padoki. Na wszystkie możemy wchodzić, za wyjątkiem tych, gdzie pasą się koniki. Miejsce bardzo przyjemne, ale problematyczne z uwagi na pastuchy. Wszędzie jest prąd i to zakłóca pracę detektorów. No i jest mnóstwo, mnóstwo śmiecia. Ja już tam jakieś ołowy wyciągnąłem, jakieś karabinczyki, jakieś inne pierdoletki. W tej chwili wyszedł mi ołowiany guzik albo obciążnik do sukni Amazonki. Takie miejsce, że mógł to być taki obciążnik. Tydzień temu Piotrek nakopał tutaj trochę monetek. Zobaczymy, jak tam będzie dzisiaj. A na razie cóż, pozdrawiam. Słuchajcie, zanim wrócimy na pole, na chwilę muszę was z niego zabrać i wyjaśnić pewne rzeczy. Ja często wspominam o ciężarkach do sukien, a tak naprawdę nigdy nie powiedziałem, czym one są. No i spodziewam się, że część z moich widzów nie zdaje sobie sprawy z tego, o czym tutaj w ogóle jest mowa, więc tak pokrótce może ja wyjaśnię. Na przestrzeni wieków kobiece ciało, ciało arystokratki było takim bardzo, bardzo poważnym tabu. Wiecie, panie się nie opalały, żeby mieć jak najbardziej blade lico, żeby w ten sposób wyglądać bardziej dystyngowanie, nie jak jakaś chłopka przeciętna. No i takim tabu swoistym były kobiece nogi, kobiece stopy. Dama z towarzystwa nie mogła pokazać tych części ciała. W XIX wieku, kiedy ruszyła fotografia, upowszechnił się taki zwyczaj, że kiedy fotografowano panie, matrony, ich nogi na wszelki wypadek zasłaniała deska. Taka ciekawostka, ja o tym mówiłem kiedyś w filmie o królowej Wiktorii, o czasach królowej Wiktorii. Przepraszam, kaszel mnie dopadł, o czasach królowej Wiktorii. Natomiast często znajdujemy ołowiane guziki, ołowiane takie krążki, niejednokrotnie zaopatrzone cyframi od 1 do chyba 24, nie pamiętam w tej chwili dokładnie.
Mowa tutaj o jednostce wagi, utach. Nie pamiętam, jak to się przeliczało, nie jestem w stanie wam w tej chwili powiedzieć, ale do czego służyły takie guziki? Oczywiście były wykorzystywane jako obciążniki obrusów na stołach, były wykorzystywane takie specjalne kieszenie, były tam szyte, żeby ołów utleniając się nie barwił materiału. To było tam chowane, przed praniem wyciągane i w ten sposób te obrusy, czy też zasłony na oknach układały się odpowiednio, wisiały, były obciążone, nic się z nimi nie działo. Natomiast jeżeli chodzi o kobiety, ich kreacje też musiały być wyposażone w tego typu zabawki, żeby przypadkiem wiatr nie narozrabiał i pani jakąś tam białą łydką nie błysnęła w nieodpowiednim momencie. Znacie pojęcia, prawda, urniura, furdygał, krynolina. To były suknie, których podstawą był taki szkielet, nazwałbym to szkielet, nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Widzicie to na załączonym obrazku. I po tym szkielecie tak swobodnie spływała tkanina. No i teraz, żeby wiatr nie podwiał tej tkaniny, żeby pani nie pokazała zbyt wiele przypadkiem, brzegi tkaniny obszywano takimi ciężarkami. Podobnie rzecz się miała ze strojami kąpielowymi. Tam w grę wchodziły halki, specjalne suknie i oczywiście, żeby woda nie uniosła tego wszystkiego, w nieodpowiednim momencie jakiś ktoś tam nie zakukał, gdzie nie powinien, także obszywano to ciężarkami ołowianymi. To jest taka ciekawostka, no i tutaj ja osobiście sobie nie wyobrażam, jak taka pani obciążona ołowiem wchodziła do wody, do rzeki, no ale pomijmy to. No i trzecim bardzo istotnym aspektem zastosowania tych ciężarków do sukien były Amazonki. Amazonki, czyli kobiety jeźdźce. Wiadomo, pani nie mogła jeździć w męskim stroju, nie wypadało, nie uchodziło w żadnym wypadku, więc jeździła na specjalnym damskim siodle na sposób amazoński, czyli siedząc bokiem na koniu. Opuszczone miała nogi z jednej strony tego konia, nie mogła go dosiadać okrakiem, tak to nazwijmy. No i żeby ten wiatr nie narozrabiał, również stosowano w tych sukniach amazońskich, sukniach amazonek specjalne obciążniki. I w tym wypadku to była najpopularniejsza metoda i najczęściej znajdujemy właśnie te obciążniki od sukien amazonek, bo one najczęściej odpadały w polach. I tutaj też Wam pokażę stronę tytułową magazynu, bo to były specjalne żurnale z modą dla Amazonek i tutaj właśnie się pojawia taka stronka. No i tyle chyba o tych sukniach. Wracamy na pole. Zapraszam. Póki co średnio fartownie, ale u Piotrka jest jakaś przygoda. Tutaj nie widzicie w grudce.
Dobra.
Przytargał całą grudkę i będziemy rozpakowywali na wizji. Przeczerniałe. Oj, to będzie coś dobrego. To jest Edward George. Jest pół korony
Albo Florin.
albo Florin, tak jest. Ale jest raczej pełne srebro. Jest raczej pełne srebro.
Co to jest?
Wow, to jest George IV.
Gdzie?
Ja pierdzielę, jaka moneta. Ty, to są marki jakieś.
To są marki. Jak? Dry Mark.
Aha, trzymarkówka. No tego jeszcze nie grali. Czekaj, bo aż nie mogę złapać. Ale piękna, w jakiej patynce. Patrzcie. Czekaj, daj ją tak bardziej do światła, jakbyś mógł. Dzięki. Piękna moneta. Piękna moneta spatynowana.
To jest... Czekaj, weźmy to. Wilhelm II Deutsche Kaiser.
No to pięknie, kajzerek.
Pięknie. A myślałem, że będę musiał do Polski jechać, żeby sobie coś takiego wykopać. Który to jest rok?
No.
1912.
Kurczę, aż, ty, aż nie mogę jej połapać.
Ale kozak, ale człowiek największa moja... Nie, no czekaj, dwa szlingi mam, ale to jest pół srebro George'a V, a to no...
No. Rewelacja, rewelacja śliczna. Śliczna. Tylko trawkę na miejsce proszę odnieść.
Tak, trawka w
Tak. Elegancko.
Czekaj.
Niektórzy to ze srebra wyciągają, a tutaj tylko takie skromne klamereczki jakieś wychodzą. Ale pomalutku, zaraz będzie też srebro. No, a Piotrkowi dzisiaj wyraźnie dopisuje szczęście. Drugi sygnał po srebrze i proszę, wygląda na to, że krotenbelek wyszedł, oby cały. Oby cały, trzymamy wszyscy kciuki mocno. Mocno, żeby to dzwoniło, żeby w całości było. Ja nie wiem, co ja nagrywam, bo tutaj słońce mi świeci w obiektyw, ale...
Ja też zgnieciony.
Oj, szkoda, ale...
Ale jest.
Mimo wszystko na półeczce się będzie pięknie prezentował.
No niestety, kurka wodna, szkoda.
No. Życie. Widzisz, ciężkie konie. Wygięły ci trzy marki, a krotonbel byś chciał, żeby przetrwał w całości.
Ta. Naprawdę.
No, bez opcji.
No, Jezu. Szkoda, no tak pięknie wyglądał, ale jest.
No, ale jest. No, na półeczce postawisz, nie będzie widać, że zgięty.
Mam dużo już, wiesz, ładnych z tych dzwoniących różnej wielkości, więc powiem ci akurat to miałem szczęście, parę mi się ładnych udało wykopać.
Nie będzie widać, że zgięty. Aha, elegancko. A ja wracam do swojego sygnału.
Piotrek zbiera srebra i krotonbele. U mnie taka wytarta monetka, jeszcze nie wiem, co to jest. Doczyszczę, jeżeli da się przeczytać, to pokażę. Ale jest to straszliwy wycieruszek, niemalże płaski się wydaje. Zobaczymy. No nie ustajemy w walce, tym razem plomba, powiększymy odrobinkę. Może będzie lepiej. Jest jakaś napisowa, ale a w sumie sporo się na niej zachowało, a że lubię plomby, to bardzo cieszy. No i słuchajcie, było to co było. No mnie szczęście na dzisiejszym kopaniu nie <laughs> rozpieszczało. Zdecydowanie. Piotrkowi poszło znacznie lepiej. Nie pokazałem wam jednej z jego nabijek, które wykopał, też przepiękna. Na tej nabijce pozostały ślady farby sprzed lat. Wyglądała bardzo zacnie. Nie wiem, czy zdąży mi dosłać zdjęcia. Będę go o to prosił, jeśli się uda, to będziecie mieli okazję ją zobaczyć w formie fotografii. Jeżeli Piotrek nie dośle, no to niestety musicie zaufać mojemu słowu, że była to rzecz bardzo ładna, ta nabijka. U mnie kilka klamerek, dużo klamerek, dużo klamerek, bo tam było wyjątkowo dużo klamerek, ale takie bardzo nieciekawe, jakieś żelazne, aluminiowe, garstka guziczków, ta jedna skromna monetka. No, nie było furory, ale po 5 czy 6 tygodniach postu od pola, kiedy miałem do dyspozycji tylko plażę, to było wow, to było ożywcze, orzeźwiające, takie ożywcze, ożywcze, ożywcze. No, ładne, ładny nowosłów powstał. No, bawiłem się kapitalnie, pogoda nam dopisała. No, mam nadzieję, że wam też się filmik podobał jako tako. No i że odwiedzicie mnie na kolejnym, a wybieram się lada chwila do Tomka Pisarka, to już tylko kwestia 3 dni. Wyjeżdżamy na 3-dniowy zlot, mam nadzieję, że tam uda się nakręcić coś więcej. No i że wszyscy będziemy zadowoleni, wy i ja, <laughs> prawda? Słuchajcie, dobrze, dziękuję wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam niezwykle gorąco, do zobaczenia, hej, hej, papa, niech moc was nie opuszcza.